No to co tu się dzieje? Wybuch pociągu na stacji Warszawa Wschodnia. Godzina 3:34 w nocy. Policja bada sprawę, że tutaj wybuchł pociąg, bo antyterroryści podłożyli bombę. Że przyjechała telewizja Polsat i Radio Kolor. A tu mówią, proszę państwa, że tu Radio Wawa przyjechało pod Dworzec Wschodni. A, proszę panią, tutaj nie ma jakichś stołecznych redakcji telewizyjnych i radiowych. To są sami dziennikarze, nie wozy reporterskie, proszę pani. Ja tu nic nie wiem, że tutaj był wypadek, a ich starzy po prostu byli w rozpaczy, proszę panią. Nie, co to kurwa dzieje się. No ja pierdzielę. Członek kolejarza. Część druga. Jest pan w błędzie. Jest zgoda. Nie ma tutaj w ogóle żadnej zgody na filmowanie porządku publicznego. Filmowanie porządku publicznego za udostępnienie wizerunku może grozić kara więzienia. 3 grzywny. Nie wiem, jak to chodzi. Ja tu nie jestem z policji, ja jestem świadkiem tego zdarzenia. Ta? A gdzie pan widział, że telewizja TVN albo Radio Złote Przeboje, albo RMF Max przyjechali z Warszawy, czy tam reporterzy z telewizji Polonia, kuźwa, no. Po prostu są tutaj są chamy i proboszczowie. Kurna, nie proboszczowie, tylko ojcowie dyrektorzy. Znaczy nie ojcowie dyrektorzy, tylko pracownicy tego cmentarza, żeby zawieźć do kostnicy w wypadku, tak jak to było w 2010 roku w katastrofie smoleńskiej. Prezes PiS Jarosław Kaczyński nie żyje, po prostu on zmarł na Powązkach. <laughs> On zmarł w Moskwie.
Czy kurna, chyba w Smoleńsku. Teraz dziennikarze RMF-u przyjechali na grób Kaczyńskiego, żeby się pomodlić za nich. No po prostu. I teraz będzie odwiedzali grób. Na cmentarz nie można przyjeżdżać, bo nie ma gdzie stanąć. Bo to jest chore. Człowiek na cmentarz nie może przyjechać. A dlaczego nie może? No nie może. Gdzie? Boltem, Uberem? Masakra. Proszę mi pokazać dowód albo tutaj jakąś legitymację, na podstawie jakiej tutaj pan mi tutaj jakąś zadymę. Masakra.